Witam, w dzisiejszym wideo pokażemy, jak zresetować algorytm Instagrama, aby pokazywał Ci treści, które chcesz widzieć. To bardzo proste. Na początek otwieramy aplikację Instagram i przechodzimy do swojego profilu, klikając w prawym dolnym rogu. Gdy jesteśmy na profilu, klikamy trzy poziome linie w prawym górnym rogu. Następnie przewijamy w dół do sekcji Co widzimy, to jest ten blok tutaj. Klikamy tam na Sugerowane treści. Po wejściu mamy różne opcje. Pierwsza to treści, które nas interesują, czyli możemy wskazać Instagramowi, co chcemy widzieć, a czego nie. Tutaj zostaną zapisane interesujące nas treści. Teraz zobaczymy, jak oznaczyć typ treści. Możesz usunąć film, jeśli został oznaczony jako interesujący, ale tak naprawdę nie chcesz tego oglądać. Następnie przechodzimy do drugiego bloku, który to nie interesuje mnie, to po to, aby Instagram nie pokazywał takich treści. Jak widzisz, mam tutaj kilka takich elementów i możesz je stąd usunąć, jeśli chcesz znowu zobaczyć ten rodzaj treści. Dalej jest opcja treści wrażliwe. Tutaj na skali od mało przez normalne do więcej możesz wybrać, jaki typ treści wrażliwych chcesz widzieć. To zależy od Twoich preferencji, jak daleko Instagram może pokazywać takie treści. Kolejna opcja to usunięcie historii wyszukiwania. Tutaj również Instagram bierze pod uwagę to, czego szukamy. Aby to zrobić, klikamy pasek wyszukiwania u góry, potem zobacz wszystko i na koniec usuń wszystko w prawym górnym rogu. Potwierdzamy. W ten sposób resetujemy algorytm. Jeśli chcesz zaznaczyć, czy daną publikacja Cię interesuje, czy nie, kliknij trzy kropki przy niej. Z dostępnych opcji możesz wybrać na przykład ukryj. Kliknij ukryj i post zostanie ukryty. W ten sposób Instagram wie, że Cię to nie interesuje. Natomiast jeśli polubisz post lub go zapiszesz, Instagram zrozumie, że Cię interesuje. To wszystko, dziękuję bardzo za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia następnym razem.